Dwa olbrzymie baseny dla lalek Barbie. <laughs> Jeden. O, ale mam słabego cela. <laughs> Spróbujemy? <laughs> Jaka fontanna!
Cześć kochani, witajcie na kanale MariVo. Dzisiaj jest piękna pogoda, także tradycją już jest, że w wakacje otwieramy nowe baseny dla lalek Barbie. Tym razem otworzymy ogromny basen intex. Jest bardzo duży, ze zjeżdżalnią, fontanną i dinozaurem. Mikołaj też się na pewno ucieszy. I otworzymy też drugi basen, jednorożec. Taki basen.
Duży basen.
Otworzymy i nadmuchamy te dwa wielkie baseny i dodatkowo pokażę Wam moją całą kolekcję łódek, statków, kajaków, skuterów <laughs> dla lalek Barbie. Zobaczymy, czy to nam się wszystko zmieści. Jeśli chcielibyście zobaczyć bajkę z tymi basenami i z tymi statkami, to szybciutko zostawiamy 10 000 łapek w górę pod tym filmem. Ciekawe, czy Wam się uda. Mam jeszcze pytanie dla osób, które będą bardzo uważnie oglądały ten film. Napiszcie w komentarzu, ile mam w kolekcji łódek, które pokazałam Wam na filmie. Wiecie? Jest to wielki basen, ma ponad 3 metry. I pamiętajcie, subskrybujcie kanał MariVo i wchodźcie na mojego Instagrama i TikToka. Otwieramy ogromny basen.
Uhu, są piłeczki.
Kuleczki. <laughs> Pontony. <laughs> Wyjmujemy basen. I op, op, łohohoho, ciężki. <laughs> Wow! Ten jest jeszcze większy jak poprzedni.
Ja nie wiem, gdzie my go tutaj zmieścimy.
Piu. Ogromniasty. Tutaj mam jeszcze coś. O matko! To jest do tego? To jest chyba będzie ta fontanna wielka. I tutaj jest chyba ten dinozaur. Trochę płaski. <laughs> Pompujemy. Mikołaj mi pomaga, tak Mikołaj? Zobacz. Mikołaj, pompujemy basen. Będziesz się kąpał? A czemu on jeszcze nie jest napompowany? Halo. <laughs> Pompujemy. I od razu pompujemy te drzewka. Wow! <laughs> Jak szybko napompowało, zaraz by pękło. To był ekspres. I jeszcze oparcie. A teraz pompujemy fontannę. Jest dość duża.
Napompowana już jest fontanna w kształcie takiego dużego dinozaura, większy ode mnie. I tutaj podłącza się wodę i będzie sobie leciała woda. Już postawiliśmy, on jest dołączany, można go gdziekolwiek postawić, a teraz musimy napompować zjeżdżalnię. I teraz został nam ostatni element, dinozaur. Dinozaur. <laughs> Chodź tutaj, koleś, teraz cię podpompujemy. Pan dinozaur napompowany, on ma takie kółko i można do niego strzelać piłkami. Uwaga. O nie. <laughs> Jeden. O, ale mam słabego cela. <laughs> Postawimy go tutaj, o. Ciap. Teraz stój. Basen jest już rozstawiony, teraz musimy nalać do niego wody. Trochę to potrwa. <laughs> Mikołaj, wskoczysz do basenu. W międzyczasie, jak do basenu nalewa się woda, my sobie otworzymy kolejny basen i jest to jednorożec. Ma metr na 76 cm. Otwieramy, wyciągamy. Bum! Wow! Ten też jest spory. Będzie basen jednorożec. <laughs> Pompujemy jednorożca. Dzisiaj jest bardzo dużo pompowania. Au! Już napompowaliśmy wielki basen jednorożca, ale jest po prostu gigancki. Wielki łeb <laughs> z rogiem i tęczową grzywą. Ma też duże skrzydła i ogon. W tym miejscu podłącza się wodę i z tego ogona będzie leciała woda. O, ciekawe. A poczekajcie, zaraz jeszcze sprawdzę, czy się zmieszczy. Ej, zmieściłam się! Duży jest. Można teraz popłynąć w dal. <laughs> Dwa baseny już napompowane. Z jednego już korzysta Mikołaj. Już się bawi na całego. Zjeżdża sobie na zjeżdżalni. Następnym razem wrzucimy tutaj lalki i zobaczymy, ile lalek się zmieści do tych dwóch basenów. Napełniamy wodę w jednorożcu. Spróbujemy? <laughs> Jaka fontanna! <laughs> Trochę omija ten basen ta woda. Tak też można. <laughs> Wow! Kraksa się zrobiła, Mikołaj przewrócił fontannę. <laughs> Pokażę wam teraz moją kolekcję wszystkich skuterów, łódek, jachtów dla lalek Barbie. Pierwsze dwa skuterki na pewno widzieliście na bajkach z basenami. Na nich zmieszczą się trzy lalki i one faktycznie pływają na wodzie.
Kolejne dwa to są kajaki. One są chyba od Action Mana, jak się nie mylę, ponieważ na pewno nie są od Barbie i one też pływają na wodzie. To są kolejne dwa, to są łódki, motorówki i one też pływają na wodzie. Biało-różowe, ale one są z firmy Simba, także nie są oryginalne Barbie. Mam taki super jacht, była też bajka z nim. On ma opuszczany ten daszek i to jest oryginalny jacht Barbie. Tu mam super sprawę, to jest starszy skuter od Barbie, oryginalny jeszcze ze starym logiem z roku 96, też różowy Barbie. Kolejny skuter od Barbie, również w starszej wersji ze starym logiem. On najprawdopodobniej nie jest pływający, za to jeździ. Nawet mu się kierownica kręci. <laughs> Nim sobie nie popływam. Kolejny skuter, tym razem jest od Bratz, w całkowicie innych barwach jak Barbie. Dwie laleczki się na niego zmieszczą i on też pływa. Tutaj mam takiego łabądka. Ten łabądek nie pływa, a jeździ. <laughs> To może być jak jakaś karoca dla lalek. <laughs> Kolejna ciekawostka to jest ponton, motorówka i ona jest od Action Mana. Zobaczcie, jak to super wygląda. Różne sprzęty na górze. W środku jest miejsce na jedną laleczkę i on na wodzie też pływa. Wszystkie niestety mi się tutaj raczej nie zmieszczą. Będziemy musieli je przełożyć do drugiego. O, zablokowały się. Mam jeszcze jedną taką łódeczkę. Wydaje mi się, że to jest z jakiejś bajki, może Disney Princess. Fajne z kwiatkami. Mam też dwie takie same motorówki. To są oryginalne motorówki od Barbie. To są starsze już teraz, nie są produkowane i zobaczcie, one są ogólnie rozkładane. Możemy je rozłożyć, rachu, ciachu i możemy z nich skakać do wody. <laughs> Zobaczymy, czy będą pływać na wodzie. Ej, ale jedna się stopiła, łódka mi się stopiła. Hallo, ty miałaś pływać, a ty nie pływasz. <laughs> Mam jeszcze dwa super jachty, które wam jeszcze nie pokazywałam. Są to oryginalne jachty od Barbie. One nie pływają, ale są rozkładane. Otwieramy. Pabam! Uuu, w środku są różne akcesoria. To jest, też się podnosi. Ho, ho, ho. I tutaj mamy kolejne piętro. Leżaczki, stoliczek i jakaś zjeżdżalnia. O lolo. Bo tutaj ogólnie można sobie wlać wodę. Okazało się, że są dwa łóżka na górze i jest też zjeżdżalnia. Są też dwa leżaczki, stół oraz taka ławeczka. I ten też jest rozkładany. Będą fajne bajki. Rozłożyliśmy już, napompowaliśmy i napełniliśmy wodą dwa olbrzymie baseny dla lalek Barbie. Przy okazji Mikołaj ma bardzo dużo zabawy. <laughs> Jeśli chcielibyście zobaczyć bajkę z tymi basenami, to szybciutko zostawiamy 10 000 łapek w górę. Jak dobijecie, to nagramy bajkę na tych basenach. Pamiętajcie również, żeby subskrybować kanał MariVo, wchodźcie na mojego Instagrama i TikToka. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, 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 pa! Pa, pa!